Cześć wszystkim, chciałem dzisiaj porozmawiać o polskiej piłce kopanej i dla, przedstawić kilka argumentów, dlaczego odpadliśmy z Euro dwa tysiące dwudziestego i dlaczego długo nie zaistniejemy na, tak naprawdę na prawdziwej arenie międzynarodowej, nie będziemy się w ogóle liczyć, dlaczego jadąc na Cypr, grając z mistrzem, no nie ma możliwości, żebyśmy pokonali, ewentualnie na, na dziesięć spotkań możemy pewnie sześć siedem przegramy, dwa może wygramy, jeden zremisujemy. I to jest kompletny maks, na co możemy obecnie liczyć. Na sam początek chciałem Wam pokazać podejście piłkarza polskiego Kuby Wawrzyniaka, który argumentuje, dlaczego trener był fajny. Po prostu jestem w szoku. No ale posłuchajmy, dobra?
Chodzi o treningi, tylko chodzi o zarządzanie tym, co ma, jaki ma potencjał ludzki i pod tym względem był dla mnie kozakiem. Przyjechał zero jakiejś presji. Pamiętam, przegraliśmy pierwszy mecz w Turcji cztery zero. My za, <laughs> załamani, jak my gramy. No wchodzi ekstra, panowie, spokojnie, dajmy sobie czas, jest obóz, zmieniamy system gry z czwórki na trójkę, przechodzimy, będzie wszystko okej. I to tak faktycznie funkcjonowało, tak się skończyło. Z wszystkich trenerów, z jakimi pracowałem, jeżeli chodzi o podejście do meczu, to co się dzieje przed meczem, no to ja wychodziłem na, na mecz tak, jakbym wychodził na trening. Pełna swoboda, luz. Zaczynaliśmy rozgrzewkę dziadkiem, jakaś tam rozgrzewka w salce gimnastycznej. Pod tym względem wyróżniał się absolutnie ponad wszystkich trenerów, z jakimi pracowałem.
Czyli ma taką umiejętność, że akurat na selekcjonera mógłby pasować.
No kurwa stop. Czujecie to? Gość tłumaczy, że trener był fajny dlatego, bo mogli wyjść sobie na mecz tak jak na trening, czyli jakaś rozgrzeweczka dziadkiem, e, może kurde kilka słonów na sali, e, skłonów na sali gimnastycznej. No i proszę Państwa, no to oni dokładnie tak grają. Nie wiem, czy pamiętacie e, świetny mecz e, Polska, e, Polska-Japonia. E, chyba Kamil Grosicki w, w, przedłużał w maksymalnie nie po to, by tylko mógł wejść Kuba Błaszczykowski, żeby mógł zaliczyć kolejny wypad. My dokładnie, my dokładnie gramy tak, jak trenujemy, czyli my nie trenujemy i nie gramy. I tutaj jest żadna, żadna nowość w tym wszystkim. Najśmieszniejsze z tego wszystkiego, że mieliśmy tutaj nie, niejaki pan Smokowski chciał wywołać jakąś sens- tanią sensację i opisuje z, widziałem markery zmęczeniowe jednego z piłkarzy, wyznał. E, widziałem ty, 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 dwa dni po meczu z Islandią, bo on wtedy grał, on miał dziewięćset. Norma dla zwykłego amatora to jest sto siedemdziesiąt, a dla zawodowego piłkarza to jest trzysta, a on miał dziewięćset. Rozpoczął smoku. No kurwa dziwne, nie? Bardzo dziwne. Gość stwierdził, założył, że z tym składem, że połowa drużyny, która gra we Włoszech z Robertem Lewandowskim, wzmocniono o Anglię, musi wygrać nawet związanymi, rozwiązanymi butami, powinna wygrać ze Słowacją. I miał rację. No, miał prawo Sousa, że wiedzieć, że Szczęsny nie, nie, szczeli, nie puści samobuja, właściwie nie szczeli samobuja. Grzesiu Krychowiak, Grzesiu Krychowiak nie zrobi głupiej czerwonej kartki, będzie spóźniony o w, w każdym aspekcie. Robert Lewandowski, najlepszy piłkarz na świecie, najlepszy napastnik na świecie, nie odda celnego strzału ze Słowacją. No kurwa, no, no dziwne, że chłop zaplanował, że zdobywamy trzy punkty ze Słowacją, z Hiszpanią może być różnie, liczymy na porażkę i najważniejszy mecz bijemy się ze Szwecją. Hmm, zastanówmy się, czy to jest logiczne. No kurwa, jego mać tak! To po prostu psi obowiązek polskiej reprezentacji wy, yy, wygrać yy, ze Słowacją, lecz dla nich, jak widać, się chyba za dużo nie zmieniło. Yy, pod tytułem wychodzimy sobie na, na mecz, jak na trening, gramy dziadka, kilka skłonów, może kilka pajacyków, no i przechodzimy. No i Słowacy czym wygrali? Wygrali determinacją, intensywnością, nieodpuszczaniem piłki. No i, no i mamy gotowy przepis na polską reprezentację. Na potwierdzeniu słów, że polscy piłkarze nie trenują tak, jak powinni, to jest zawsze się temat przejawia, zawsze pozostaje. Um, zawsze dziennikarze pytają piłkarza, który tam wyjechał na zachód i się pytają, jaka jest różnica między polskim treningiem a na zachodzie. Wiecie co? Na przykład nie, że jest różnica, że mamy gorsze, gorsze warunki do yy, treningu. Nie. Zawsze pada jedno. Intensywność. Znalazłem wam dwa przykłady. Jest tego naprawdę dużo więcej. Nie, nie chciało mi się po prostu szukać. Yy, mamy tutaj Jakub Moder. Yy, to w wywiadzie, yy, jak poszedł do Brighton. Yy, yy, mogę się tutaj wiele nauczyć od innych yy, piłkarzy. Zwłaszcza intensywności treningu, która jest bardzo, wys- bardzo wysoka.
No i proszę Państwa, następny Patryk Peda do Spal. Jakie dostrzegasz różnice między treningiem w, w Akademii Legii Warszawa? Akademia naprawdę ma warunki, mają fenomenalne. Pierwsze, co zauważyłem po wyjeździe, to intensywność. Myślę, że każdy to powie po wyjeździe za granicą, ale intensywność treningów jest zupełnie inna. Często jest tak, że po jednostce treningowej każdy pada i myśli tylko po tym, żeby wrócić do domu, do łóżka. Intensywność treningów jest wysoka i myślę, że to później ma przełożenie na mecz. Jeśli dużo biegasz na zajęciach, to w spotkaniu ligowym będziesz miał w stanie powtórzyć. W Spali jest bardzo dużo biegania. No i proszę Państwa, no z czym do ludzi? Tak? Jeżeli my nie potrafimy biegać, nie mamy agresywności, nie ma intensywności, to my, to my nie będziemy wychodzić z grupy. I najśmieszniejsze z tego wszystkiego, że całe podejście do P Z P N-u i to, co Sousa mówi, tak, w Polsce musi się przede wszystkim zmienić mentalność. My nie możemy zakładać, że dla nas pierwszy mecz jest najważniejszy. Nie. Tak jak Sousa założył, trzeci do wyjścia był e, kluczowy. No, schrzaniliśmy to. Trzeba to przyznać. E, a jadąc na turniej, naszym psim obowiązkiem jest założyć, że jedziemy go wygrać. Jeżeli my nie zakładamy, że zamierzamy wygrać, no to naprawdę, no to po co, po co, po co wyjechać na turniej, w którym się nie chce wygrać? Ja nie wiem. Tego po prostu dla mnie jest to skandal. Ale z tego, co widzę, na przykład jest to tak, w Polsce się tak uznaje, czyli nie ma zażenowania, bo tutaj widzę, że prowadzący, tak, Krzysztof Stanowski w ogóle nie widzi zażenowania w podejściu polskiego piłkarza do treningu, do meczu, do wykonywania swojego zawodu. No po prostu wstyd. Póki się to nie zmieni, nie, nie ma co liczyć, że... Nie ma, nie, nie ma w ogóle co liczyć, że będziemy cośkolwiek znaczyć w polskiej, w, w, w dużej piłce, w piłce nożnej. No, to by było chyba dzisiaj na tyle. Trzymajcie się, do następnego.